Halo Busko! Jak co tydzień zapraszamy Was na podsumowanie wydarzeń, które odbędą się w ten weekend, podczas którego wielu mieszkańców i gości Buska Zdroju znajdzie coś dla siebie. Jest on wyjątkowo obfity w ciekawe wydarzenia kulturalne, sportowe, dla dzieci, jak i dla całych rodzin. Piątkowe popołudnie warto zacząć aktywnie, biorąc udział w rajdzie pieszym Stężni w Busku Zdroju do Winnicy Zbrodzice, gdzie odbędą się koncerty zespołu Zepsuł oraz Kwaśniaki, które z pewnością umilą czas wszystkim miłośnikom muzyki. Jeśli jednak wolicie muzykę klasyczną, Pińczowskie Samorządowe Centrum Kultury zaprasza na recital chopinowski w wykonaniu Piotra Palecznego. Wolisz rozrywkę w nieco luźniejszej formie? Koniecznie odwiedź Hotel Bristol, gdzie Filip Puzyr zaprezentuje swój stand-upowy program o A I. Będzie to wieczór pełen śmiechu i dobrej zabawy. Sobota będzie obfitować w różnorodne wydarzenia sportowe, kulturalne i rodzinne. W Wiślicy odbędą się dziewiąte Mistrzostwa Polski Juniorów U dwanaście i U szesnaście w speedballu, podczas których młodzi sportowcy będą rywalizować o tytuły najlepszych w kraju. W Parku Zdrojowym Busku Zdroju odbędą się czterdzieste ósme Buskie Spotkania z Folklorem, podczas których będziecie mogli zanurzyć się w lokalnej folklorystyce. Miłośnicy ekstremalnych wrażeń i turystyki mogą wziąć udział w wydarzeniach z cyklu Ekstremalna Tężnia przy tężni w Busku Zdroju, podczas których będziecie mogli skorzystać ze ścianki wspinaczkowej, strzelnicy E S G oraz łuczniczej. Jednak to nie koniec atrakcji dla dzieci. Dzień Baniek Mydlanych oraz Dzień Kolorów Busko-Zdrój dwa tysiące dwudziestego czwartego na terenach rekreacyjnych przy Kusocińskiego zapewnią mnóstwo radości i kolorowej zabawy zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Dla osób zainteresowanych historią i sztuką przygotowano spacer z przewodnikiem śladami buskich artystów. W nadchodzący weekend wypada Noc Muzeów, podczas którego szczególnie zapraszamy do Galerii Sztuki Villa Polonia oraz do Muzeum Techniki Wojskowej i Obrony Przeciwlotniczej w Busku Zdroju. Sportowe emocje zapewni mecz w ramach czwartej Ligi Świętokrzyskiej, w którym A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój zmierzy się z Arką Pawłów. Niedziela rozpocznie się kontynuacją dziewiątych Mistrzostw Polski Juniorów U dwanaście, U szesnaście w speedballu w Wiślicy oraz czterdziestych ósmych Buskich Spotkań z Folklorem. Kolekcjonerów i pasjonatów różnych zbiorów zapraszamy na giełdę kolekcjonerską organizowaną przed Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Miłośnicy dwóch kółek wezmą udział w rajdzie rowerowym Rowerem przez Busko dwa tysiące dwudziesty czwarty, który wystartuje spod Tężni. Natomiast ci, którzy chcą nauczyć się ratować ludzkie życie, wezmą udział w organizowanym przez O S P Mikułowice bezpłatnym kursie pierwszej pomocy. Na terenach przy Buskiej Tężni odbędą się pokazy i warsztaty jazdy na rolkach prowadzone przez Annę Żelechowską. To doskonała okazja, by nauczyć się czegoś nowego i podszkolić swoje umiejętności. Ci, którzy jeszcze nie mieli okazji zobaczyć Busko w blasku księżyca, zachęcamy do udziału w wieczornym spacerze z przewodnikiem Busko nocą. To wszystko na dziś. Pamiętajcie o trwających wystawach w okolicy. Wszystkie informacje na temat cen, biletów oraz godzin znajdziecie na naszej stronie internetowej halo busko kropka p l. Serdecznie zapraszamy.